Mamy problem. Dostałem bana dokładnie za ten film. Jednak jeśli go oglądaliście, to wielokrotnie mówiłem, że nie polecam używać takich marketów, bo może to wiązać się z oszustwem na pieniądze, a nawet z banem. Jak widzicie, sam się tego przekonałem. Postanowiłem, że odwołam się od bana, ponieważ nagrałem ten film tylko i wyłącznie w celach eksperymentalnych i nie dostałem kasy za promocję tego marketu. Moja apelacja została niestety odrzucona, a ja straciłem ponad 100 milionów dolarów i wszystkie przedmioty. Jednak nie zamierzam się poddać i dzisiaj spróbuję odzyskać wszystko, co miałem, więc zalogowałem się na nowym koncie i zacząłem swoją grę. A wy zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał i podbijcie ten film, to na pewno chociaż trochę mnie to pocieszy. A dodatkowo będziecie mogli wygrać 100 zł do ładowania na moim serwerze craftcube.pl, gdzie już teraz możecie zagrać na polskiej wersji DONUT SMP, więc serdecznie zapraszam. Dobra, moi drodzy, jestem na Donacie, na nowym koncie, tak jak widzicie. Jestem ciekawy, czy dostanę na nim też bana. Oby nie. Ja pierdzielę, zaczynać dosłownie od zera. Więc przeteleportowałem się w losowe koordynaty i mając już doświadczenie z poprzednich odcinków, zacząłem zarabiać pierwsze pieniądze. Dobra, słuchajcie, no co, zaczynamy tak naprawdę od kopania drewna. Moi drodzy, szczerze, no mega mi przykro, że dostałem w ogóle tego bana. Ktoś mnie musiał zgłosić. No i przez to straciłem dosłownie wszystko. Nie wiem, czy mi się uda odbudować to, co już miałem. Jednak nie ma co się smucić i trzeba <laughs> zarabiać pieniądze. Więc kopałem całkiem sporo drewna, a następnie je sprzedałem. Generalnie, no nie będę ukrywał, że moim zdaniem ten ban, czy on był słuszny, no kurczę, no jakby no trochę tak. Oni po angielsku tylko chyba nawijają, więc ja nie wiem, czy oni w ogóle wiedzą, o co chodzi w tym filmie. No nic na to nie poradzę, unbana nie dostanę. Ja to chciałem nawet tu media mieć, ale <laughs> no po prostu chyba sobie wejdę na CraftCube'a, tam chociaż jestem właścicielem, więc tyle dobrego. Dobra, ludzie sprzedają staka drewna po 62 tysiące. Dobra, wystawmy to za 65 tysięcy i będziemy mieli może jakieś podstawowe przedmioty chociaż. Jednak nie będę ukrywał. Chciałem odbudować wszystko, co miałem w naprawdę szybkim tempie, więc postanowiłem, że trochę zainwestuję. Słuchajcie, kolejny raz idę wspierać DONUT SMP. Mam nadzieję, że tym razem nie dostanę bana. Kupmy chociaż jeden klucz ametystowy, ponieważ mój cel to odbudowanie się w 24 godziny. Więc po zakupieniu klucza poszedłem na spawna i chciałem otworzyć skrzynię. Jednak był pewien problem. Dobra, jestem kretynem. Czy ja wpisałem nick ZenciaK? Oczywiście, że tak zrobiłem. Na konto ZenciaK, na którym mam bana, kupiłem klucz. Ja jestem debilem. Minus 20 zł. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, tym razem kupiłem już to na dobrym koncie. Musi po prostu przejść płatność. Ja po prostu mam dzisiaj tragiczny dzień, widzowie, nie będę ukrywał. Dobra, moi drodzy, odbieram, cyk. No i co? Idę po prostu kopać. 40 zł kosztowała mnie ta siekiera. Plus jest taki, że chociaż fajnie się kopie. Mam aktualnie 0 dolarów, przegrane 22 minuty na serwerze i nie widzę tego challenge'u. Tak jak widzicie, morale mi trochę spadły, jednak nie ma co się poddawać i po prostu trzeba zacząć działać. Okej, następne 10 minut zamierzam przeznaczyć tylko i wyłącznie na kopanie drewna. Po prostu potrzebuję jakichkolwiek po prostu pieniędzy na start. Dobra, moi drodzy, mam prawie całe EQ drewna. Zobaczmy, jak to w ogóle się sprzedaje. Order O. No dobra, spróbujmy sprzedać na przykład staka. Ile dostanę za staka? Uwaga, dostanę 11 tysięcy? Ej, co tak mało? Tragedia. Dobra, spróbuję to wystawić chociaż za, nie wiem, 40k. Stary, to jest już nawet lepsze, żeby ludzie po prostu kupowali to za 40 tysięcy, no. Jak mi się to nie sprzeda, to jest tragedia ogólnie. Jakby drewno chyba już nie jest takie OP. Więc tak jak sami widzicie, zaczynały się problemy. Stary, nawet patyki już nie są takie drogie. Za 5K spróbuję wystawić, ale ogólnie w tym momencie to jest tragedia. Obawiam się, że my zaraz dosłownie nic nie zarobimy. Okej, zaczęły się sprzedawać moje patyki. Mam 11 tysięcy, 36 minut. Jest tragedia. Dobra, zaczynam sprzedawać drewno po 20K. Zwyczajnie potrzebuję po prostu tych pieniędzy. Dobra, sprzedałem cały ekwipunek i czekamy, czy ktoś to w ogóle kupi. Z tego co widzę, sadzonki idą mega drogo. 65 tysięcy. Dobra, sprzedaję to za, nie wiem, 50. O, zaczynają kupywać. Dobra, jest git. Albo dobra, 58. Ej, what the fuck? Dobra, to jest niemożliwe, że takie rzeczy się dzieją. Ja mam tę samą siekierę i nie mam zbroi. Przesada. Dobra, pytanie, na przykład po ile piasek schodzi? Po 10K za staka też. No nie wygląda to za dobrze. Jednak ja postanowiłem wykorzystać i tak mój pomysł z TNT, który używałem we wcześniejszych filmach. Dobra, ludzie zaczęli skupywać moje drewno. Potrzebuję TNT jakoś mega tanio. 90 tysięcy? Coś mi się nawet nie zwróci. Ja pierdzielę, ej, nie wiem, co się wydarzyło na donacie, ale po prostu wszystko jakoś tak staniało. Więc ponownie wróciłem do kopania drewna. No nic, muszę po prostu cokolwiek chociaż zarobić. Pójdziemy najwyżej na duele. Nie wiem, jest tragedia. Sprzedaje się te drewno, mam 300 tysięcy, więc już coś mamy, ale no nie wygląda to dalej jakoś mega dobrze. Dobra, moi drodzy, mam praktycznie znowu cały ekwipunek drewna. Wystawiam to wszystko na rynek, no i liczę po prostu, że cokolwiek chociaż zarobimy. Dobra, sprzedaje się powoli. Moje itemy tak wyglądają na sprzedaż. Stary, ja nawet nie będę miał miliona. A był to naprawdę duży problem, ponieważ miałem przegraną godzinę. Co z prostych obliczeń wynika, że w ciągu 24 godzin będę mógł w stanie zarobić maksymalnie 24 miliony, a ja potrzebowałem 100. Dobra, słuchajcie, będę powoli musiał zmienić taktykę, ponieważ to jest spoko na start, ale na dłuższą metę jest kaplica. Uwaga, uwaga, chyba będzie moment, w którym, moi drodzy, w tym momencie oficjalnie zdobywam pierwszy milion. Mam milion, moi drodzy, dosłownie w godzinę, czyli moje obliczenia są prawidłowe. Więc tak jak sami widzicie, 100 milionów, 24 godziny było praktycznie niemożliwe, więc trzeba było zaryzykować. Czyli w skrócie pójść na duele. Dobra, dosłownie nie mam innej opcji. Biorę, moi drodzy, najważniejsze przedmioty, czyli obsydian, krystale i totemy. Ej, to nie ma prawa wyjść w ogóle, nie? No nic, trzeba liczyć na szczęście. Więc dokładnie z takim ekwipunkiem poszedłem się bić. No dobra, widzowie, pierwsza arena. Niech się dzieje wola nieba. Dobra, ziomek ma 40% win ratio. Jaki to jest debil, nie? Zamurowuję go. <laughs> Ale to, <laughs> ja pierdzielę! To było najlepsza rzecz na świecie, jaką widziałem. Ej, no ja pierdzielę! No nie, no lajka zostawcie chociaż. Więc tak minimalnie się wzbogaciłem. Dobra, mamy miecz, mamy to. Ile to jest warte? No dobra, załóżmy, że 40 tysięcy. No dobra, z 30. Aha, sell 30k, zawsze coś na plus. Nic, próbujemy dalej. Więc zagrałem kolejnego duela. Okej, ziomeczek też nie ma przedmiotów. Dobra, leży. Ja pierdzielę, wygrałem. Wysadziłem itemy, ale trudno, trudno, trudno. Chociaż wygrałem, 10 shardów mamy. Dobra, jeszcze jeden. Okej, ziomek też bez przedmiotów. Możemy się... <laughs> Stary, no co to było w ogóle? Generalnie na razie się jakoś nie wzbogaciłem przez te duele. Trzeba znaleźć kogoś po prostu, kto będzie miał przedmioty. Nikt nie ma tutaj przedmiotów na tym serwerze.
Okej, zginął. Nie no, co to ma być w ogóle? Oni nie mają itemu. Dobra, grałem chyba ostatniego, kurde, nie wiem, co ja mam zrobić. No, jest ziomek z przedmiotami. Jazda, robimy to. Robimy to. Ja pierdzielę! What the shit? Jak to się stało? Let's fucking go! Nie wierzę, że to się udało. Ja nie mogę. Ej, ale się wzbogaciliśmy. Więc sprzedałem te wszystkie przedmioty. Dobra, miecz 40 tysięcy. Od razu się sprzedał, od razu się sprzedał. Nie no, to kurde, te spodnie są mega warte. Sprzedaję za, nie wiem, 80k, może się sprzedadzą. Dobra, klata 40k. Dobra, bania jest mega droga. Sprzedam ją za 80k. No dobra, to sprzedajemy za 40k. Zobaczymy, zobaczymy, może się sprzeda to coś. Więc wróciłem ponownie do walki. Dobra, błagam, błagam, błagam. Ktoś, kto ma przedmioty i będzie słaby. Okej, ma przedmioty. O fuck, dobra, leżę. No trudno. Jednak na koncie miałem jeszcze 1 000 000 dolarów, więc postanowiłem je wykorzystać. Raz się wygrywa, raz się przegrywa, więc no takie jest życie. Spokojnie, mam plan. Dobra, spodnie są tak drogie, że to jest tragedia. 250 tysięcy nawet to poszło. Dobra, 200 koła, 180, 130k, git. Bez mendingu, bo i tak z tym zginę prawdopodobnie. I miecz z knockbackiem. Dobra, jazda. Po prostu lecimy, widzowie, się bić. Tak jak widzicie, zaryzykowałem dosłownie wszystko. Jednak miałem skrytą nadzieję, że mi się to wszystko zwróci. No dobra, słuchajcie, nie zostało mi nic innego, jak spróbować wygrać. Czy mi się to uda? Prawdopodobnie może być ciężko, bardzo ciężko. Okej. Wygrałem! Przedmioty! Mamy przedmioty! Nie za dobre, ale zawsze coś. No nic, nie jest źle. Spróbujemy to wystawić na rynek. Dobra, słuchajcie, mamy poważny problem. Ja mam aktualnie 1 000 000 dolarów i totalnie się za bardzo nie wzbogacam. Gram ostatniego duela i zmieniamy taktykę, bo czuję, że marnuję czas, plus do tego ryzykuję naprawdę dużo itemów. O, ziomek ma 100% win ratio. Jak ja mam to wygrać? Okej, nie ma przedmiotów. Okej. Leży, dobra, zarąbiście. Mamy totemy. A moją następną taktyką było tepanie się do graczy. Jeśli chcę się tepać do graczy, muszę mieć kilo. Inwestujemy 100 tysięcy, no i zaczynamy się tepać. O, ja pierdzielę, dobra, ziomeczek mnie tepnął. Nie wiem, coś z tego może wyjść w ogóle. Okej, on nie ma przedmiotów w ogóle. What the shit? Dobra, leży. I o co tu biega, ty, bo on mnie rozwala. Dobra, zabiję go po prostu z miecza. Aha, on postanowił sobie zniknąć? Dobra, mamy free killa, no warto będzie sobie go i tak zabić. No chyba, że właśnie mi ucieknie, jak on nie uciekł. Dobra, on nie kuma, że on mnie nie zabije ogólnie. Dobra, walić go, nie, nawet mi się nie chce z nim bić, no bo ja teraz tylko seta. Tepał mnie inny gracz. O nie. Okej, cyknąłem perłę. Uciekłem, uciekłem, uciekłem. Ja pierdzielę, zrobili mi trapa normalnie. Bo mi zaraz cały set padnie. Ja pierdzielę, chyba uciekłem. A mój set <laughs> nie wygląda najlepiej. Cholera, jednak nie uciekłem. Dobra, ja pierdzielę. Dobra, są problemy. Nie mam seta, nie mam seta. Ja pierdzielę, sam siebie wysadziłem. Przez to straciłem wszystkie swoje przedmioty, a mój profit wynosił 0 dolarów. Nie uda mi się, widzowie. Idę kopać drewno po prostu. Okej, znalazłem nową taktykę. Te drzewa są o wiele większe i więcej z nich wylatuje, a dodatkowo sprzedaje się te drewno całkiem, więc no sami zobaczcie. A, Sell 19K. I dosłownie pewnie za chwilę ktoś się kupi, więc chyba znalazłem fajny sposób na zarobek. Zmiana planów, widzowie. Robimy skrzynki. Zostaję wielkim dealerem skrzynek. Całe drewno dosłownie przerabiam na skrzynki właśnie, bo zauważyłem, że to się nawet opłaca. Dobra, teraz dzielimy to na 16, aha, sell 10k i po 10 tysięcy, widzowie, 16 skrzynek latuje. No patrzcie to, widzowie, ej, to mega dobrze schodzi. Ej, to się opłaca. Ja tego drewna mam tak dużo jeszcze nawet w sprzedaży, one w ogóle nie schodzi, więc właśnie wykminiłem pomysł. Dobra, to zarąbiście schodzi. W końcu mamy chyba, widzowie, jakiś pomysł. Ej, no patrzcie, jak to schodzi, patrzcie to. Normalnie ciągle ktoś kupuje moje skrzynki za 10 tysięcy. Ej, mega to było opłacalne z tego, co widzę. Ja wystawiam, od razu ktoś kupuje tak naprawdę. Gdy wszystko się sprzedało, miałem prawie 2 miliony. Jednak to wciąż brakujące 98 milionów. Sprzedałem więc swoją siekierę. Słuchajcie, ta siekiera no jest warta około 10 baniek. Spróbuję ją sprzedać za 11 milionów. Pozbywam się jej i mój następny sposób na zarobek to szukanie staszy, bo inaczej nie dam rady. Więc kupiłem przedmioty i zacząłem szukać staszy. Słuchajcie, mam itemy. Przez to wszystko mam 12 milionów, bo sprzedałem również siekierę ametystową. No i tak naprawdę teraz zaczynamy całą zabawę. Mam odpalone koło i po prostu zwyczajnie będę się cały czas tepał w losowe kordy i szukał jakiegoś stasza. I naprawdę miałem duże szczęście, bo dosłownie po chwili znalazłem to. Ej, dobra, chest i ender chest, patrzcie to. Okej. Nie wiem, czy to nie chodzi przypadkiem też o to. Czy to są jakieś skrzynki? Zobaczmy. Skrzynek generalnie nie widzę, ty, to może pod ziemią jednak coś tutaj może być, kurde, no jest farma. A, no jest skrzynka. Nie jestem przekonany, ale kurde, chyba i tak się tu wkopię. Dobra, tak jak widzicie, mega lipa, nic tu nie ma. Muszę się po prostu tepnąć znowu w losowe kordy i tyle. Ej, dobra, wyświetlił się shulker box. Stary, stary, no wygląda to podejrzanie i to bardzo, dobra, wkopuję się w tu. Jest szansa, że tu jest jakaś baza właśnie. Ja pierdzielę, nic nie widzę, więc zacząłem szukać dalej. I dobrze, że nie przestałem. Jest shulker 32%. Szukam czegoś podejrzanego, gdzie bym mógł się w ogóle wkopać. Dosyć tak legitnie wygląda, no nie wiem. Więc nie będę ukrywał, ale wkopałem się trochę na oślep. Jak się nie wywalę, to będzie dobrze, tak ogólnie. Okej, no dobra. Idę szukać, może się uda. Dobra, ja ogólnie już się powoli godzę z porażką. Z tego względu, bo po prostu nagle mi to znikło. Dobra, spróbuję jeszcze zbugować perłę. Nie no, powoli tracę po prostu nadzieję, moi drodzy. Przyznam szczerze, że tracę po prostu nadzieję. Nie uda mi się zdobyć tych 100 milionów prawdopodobnie. Ja pierdzielę, czemu ja dostałem bana na tym serwerze? Ej, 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 nagle się... Ej, co jest? Wyświetla się coś. Ej, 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 coś tu jest! Ej, coś tu jest! Czekaj, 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 żebym ja się w to wkopał dobrze. To jest przede mną to jest dosłownie. Ja pierdzielę, ty, ej, tu coś jest rzeczywiście. Powiedz, że tam coś jest. Błagam cię, stary, bo ja po prostu nie wytrzymam. Dobra, uwaga. O, diamenty. Dobra, walić te diamenty. Nie no, kurde, gdzie to jest? Dobra, buguję jeszcze raz perłę. Ej, dobra, szczerze, nie wiem, gdzie to jest. Jest coś! Jest coś! Jest coś! Aksoloty! O fuck. Nie.
Naprawdę? Ja pierdzielę, jest coś! Jest coś! Puste skrzynki. Nie, nie są puste, nie są puste skrzynki. Ja pierdzielę, dobra, widzowie. To jest po prostu hit, że to się udało. Perły są. Gunpowder jakiś, coś ten. Obsydian, krystale. Ja pierdzielę. Nie wierzę, że to się dzieje. Miecze, miecze, przede wszystkim miecze. Let's go. Ja pierdzielę, mamy, widzowie, stasza. Patrzcie, ile tu jest setów w ogóle. Jest mega i dużo. Więc wszystko zebrałem i zacząłem sprzedawać. Trzeba to zebrać wszystko. Nie, to jest normalnie cały set. To jest cały set. Ile to jest warte? 3 miliony. To jest warte jakieś 3 miliony. Dobra, aha, sell 3 miliony. 2,8 miliona. Ej, dobra, ja jestem w niebie. Ja jestem po prostu w niebie aktualnie. 2,5 miliona. Sprzedało się! Ej, dobra, sprzedaje to się. Dobra, 3 miliony. Ej, dobra, to jest hit. Netherite'owy następny set. Let's go. Dobra, sprzedaję wszystko za 3 miliony. Następny netherite'owy set. 3 miliony. Następny, następny, następny. Ej, dobra, ile tu jest setów? I one są full, one są full dosłownie. Sprzedało się znowu coś. Następne buty. 3 miliony. 3 miliony. O fuck, dobra. Ej, to jest po prostu niesamowite dla mnie, co się dzieje. Takie buty są warte mniej więcej 200 tysięcy, a ja patrzcie, ile tego mam. Więc powoli wszystko wystawiałem na rynek. Mam już dosłownie pełny rynek i o, dobra, ludzie skupują. Ja pierdzielę, przecież to będzie schodziło jak świeże bułeczki. Mam już 18 milionów. Jak ja się wzbogacam, widzowie. 40 milionów mam. Dobra, sprzedaję to nawet po zaniżonych cenach, tak szczerze. Ja po prostu chcę, żeby to się jak najszybciej sprzedało. Po 2,8 miliona to sprzedaję. Dobra, to od razu schodzi tak naprawdę. Od razu schodzi za 2,5, za 2,8 miliona. Ej, dobra, to jest hit. Ja po prostu wystawiam i to się sprzedaje. Nie wierzę w to. Całe netherite'owe sety poszły już w tym momencie. Mam 66 milionów. Dobra, to zlatuje po 180 kafli. Ej, dobra, mam 71 milionów. Ja po prostu mam jeszcze tyle tych itemów, że to jest masakra. Proszę bardzo, następna klata. To nawet nie wiem, za ile sprzedać. Spróbuję też za 2,8, może ktoś to kupi. 10 milionów mi brakuje. Szczerze, wystarczy teraz, że ja tylko poczekam i po prostu ja mam 100 milionów. Oficjalnie 100 milionów mam. Jeszcze mam tak dużo przedmiotów, że to jest aż chore. Zostawcie lajka, wbijajcie na CraftCube'a, subskrybujcie kanał, podbijcie film i to tyle. Udało się. Może mnie zbanowali, ale nie straciłem umiejętności i wszystkiego innego.